Nvidia inwestuje w Revoluta, a fintech jest trzydzieści cztery razy większy od X T B. Co można zrobić z trzystoma tysiącami dolarów w dziesięć lat? Na przykład pomnożyć je do siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Dokładnie tyle jest dzisiaj wart Revolut, który dekadę temu zaczynał jako aplikacja do przesyłania pieniędzy za granicę bez opłat. To więcej niż kapitalizacja giełdowa Deutsche Banku, Barclays i trzydzieści cztery razy więcej niż polskie X T B. W najnowszej rundzie finansowania na Revoluta postawiła między innymi Nvidia, ta sama, która jako pierwsza w historii przekroczyła pięć bilionów dolarów kapitalizacji. Dlaczego gigant A I postawił na super aplikację finansową? Ja nazywam się Marcin Wenus i odpowiedzi na to pytanie razem z Wami poszukam w poniższym materiale. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym serdecznie zaprosić Was na przyszłoroczną edycję konferencji InvestCuffs do Krakowa, dwudziestego dwudziestego pierwszego marca. A już teraz możecie kupić bilety w atrakcyjnych cenach. Jak mówię atrakcyjnych, to naprawdę atrakcyjnych, dlatego że one są poniżej stu złotych. Na początek trochę konkretów. dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku Revolut oficjalnie ogłosił zakończenie procesu sprzedaży akcji, który wycenił firmę na siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. To wzrost o sześćdziesiąt siedem procent w porównaniu z poprzednią wyceną z sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy firma była warta czterdzieści pięć miliardów. Rundę prowadził szereg funduszy o głębokich kieszeniach, ale prawdziwą gwiazdą tej transakcji był udział NVentures, czyli oddział Venture Capital spółki Nvidia. To nie przypadek. Nvidia systematycznie buduje imperium A I, inwestując w startupy, które albo wykorzystują ich procesory graficzne, albo strategicznie rozwijają ekosystem sztucznej inteligencji. Revolut ma obecnie sześćdziesiąt pięć miliardów klientów na całym świecie. Dla porównania, rok temu było ich pięćdziesiąt milionów. To oznacza przyrost o piętnaście milionów użytkowników w ciągu zaledwie dwunastu miesięcy. Ale prawdziwa magia dzieje się w liczbach finansowych. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przychody Revoluta wzrosły o siedemdziesiąt dwa procent rok do roku, osiągając cztery miliardy dolarów. Zysk przed opodatkowaniem jeden i cztery miliarda dolarów. Marża zysku netto wyniosła trzydzieści pięć procent, co plasuje Revolut w czołówce najbardziej rentownych fintechów na świecie. Jako ciekawostkę warto dodać, że jeszcze do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Revolut generował tylko straty. Dziś to maszyna do zarabiania pieniędzy. Historia wyceny Revoluta doskonale pokazuje, jak działa współczesny venture capital. Firma została założona w lipcu dwa tysiące piętnastego roku przez Nicka Storonsky'ego, byłego tradera derywatów w Lehman Brothers, oraz Vlada Yatsenka. Ich misja? Wyeliminować absurdalne opłaty bankowe przy transakcjach zagranicznych. dwa tysiące szesnasty rok to pierwsza runda finansowania i crowdfunding. Wycena wyniosła zaledwie czterdzieści dwa miliony funtów. Cena jednej akcji jeden przecinek sześć osiem funta.
Już w dwa tysiące osiemnastym roku Revolut osiąga jednak status jednorożca. Pozyskuje dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów finansowania, co podnosi wycenę do jeden przecinek siedem miliarda dolarów. To pięciokrotny wzrost wartości w ciągu roku. dwa tysiące dwudziesty rok, tuż przed pandemią, runda serii D z funduszem T C V na czele, wycena pięć i pół miliarda dolarów. Firma ma wtedy około dziesięć milionów użytkowników i wreszcie listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów. Warto zwrócić uwagę na jedno. Revolut nigdy nie doświadczył spadku wyceny. Większość fintechów po boomie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym traciła na wartości. Revolut konsekwentnie rósł. Dlaczego Nvidia inwestuje w Revoluta? To pytanie, które zadaje sobie teraz pół branży fintech. N Ventures uczestniczył w ostatniej rundzie, co sugeruje strategiczne partnerstwo w obszarze sztucznej inteligencji. Warto wiedzieć, że Nvidia systematycznie buduje imperium A I poprzez inwestycje w kluczowe startupy. Przyjrzyjmy się ich portfolio z ostatnich lat. Lambda Labs, czyli dostawca infrastruktury A I w chmurze. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku pozyskał czterysta osiemdziesiąt milionów dolarów. Lambda wynajmuje procesory graficzne Nvidia firmom A I, które potrzebują mocy obliczeniowej do trenowania modeli. CoreWeave to kolejny gigant infrastruktury G P U. Nvidia zainwestowała w CoreWeave już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy firma pozyskała dwieście dwadzieścia jeden milionów dolarów. Od tamtej pory jej wycena wzrosła z około dwóch miliardów do dziewiętnastu miliardów dolarów, a firma szykuje się do debiutu giełdowego. Moglibyśmy naprawdę tak długo wymieniać. Warto tutaj wspomnieć jeszcze o Perplexity, czyli wyszukiwarce opartej na A I. Widzicie wzór? Nvidia inwestuje w firmy, które albo wynajmują ich G P U, albo budują aplikacje A I na szczycie infrastruktury Nvidii. Revolut wpisuje się w tę strategię. Firma ogłosiła plany wprowadzenia asystenta A I w aplikacji w kolejnym roku. To oznacza, że miliony użytkowników będą wchodzić w interakcję z modelami A I, które prawdopodobnie będą działać na, oczywiście, sprzęcie Nvidii. Gdzie Revolut plasuje się na globalnej mapie fintechów? To doskonałe pytanie, bo choć wycena siedemdziesięciu pięciu miliardów dolarów brzmi naprawdę imponująco, są konkurenci, którzy są wyceniani jeszcze wyżej. Głównie dlatego, że są już na giełdzie. Robinhood, czyli amerykańska platforma inwestycyjna, to obecnie top of the top. Kapitalizacja rynkowa w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponad sto miliardów dolarów i wzrost ponad, uwaga, piętnastokrotny od dołka z dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy firma była warta zaledwie sześć miliardów. Robinhood skorzystał na wysokich stopach procentowych, zarabiając na odsetkach od depozytów klientów. Brazylijski neobank Nubank, największy w Ameryce Łacińskiej, zajmuje drugie miejsce. Kapitalizacja rynkowa około siedemdziesiąt siedem miliardów dolarów. Na trzecim miejscu plasuje się natomiast Revolut ze wspomnianymi już siedemdziesięcioma pięcioma miliardami. Polacy jednak nie gęsi i swój fintech mają. Na dziesiątym miejscu tego zestawienia plasuje się X T B.
czyli dom maklerski prosto z nad Wisły. Obecnie pretenduje do pozostania super apką, a jego kapitalizacja rynkowa w listopadzie wyniosła około dwa i dwa miliarda dolarów. To oznacza, że Revolut jest trzydzieści cztery razy większy od X T B pod względem wyceny. Ale różnica nie kończy się na liczbach. X T B to z pewnością nasza polska duma fintechowa. Dom maklerski założony w dwa tysiące drugim roku, notowany na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku firma wygenerowała przychody na poziomie jeden przecinek osiemdziesiąt siedem miliarda złotych. Zysk netto wyniósł aż osiemset pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku X T B miało jeden przecinek trzydzieści sześć miliona klientów, notując jednocześnie imponujące tempo wzrostu o sześćdziesiąt procent rok do roku. W samej Polsce X T B obsługuje około sześciuset piętnastu tysięcy rachunków inwestycyjnych. Z kolei Revolut ma w Polsce około pięciuset dziewięćdziesięciu tysięcy klientów. Obie firmy rywalizują o polskiego inwestora, ale w zupełnie inny sposób. X T B to platforma stricte inwestycyjna, oferująca C F D, akcje i E T F-y. Revolut to finansowa superaplikacja, konto walutowe, karty płatnicze, kryptowaluty, ubezpieczenia podróżne, darmowe przelewy międzynarodowe. Pod względem wyceny różnica jest ogromna. A jeśli spojrzymy na mnożnik wyceny do przychodów, X T B wynosi cztery, podczas gdy Revolut osiąga prawie dziewiętnaście. To oznacza, że inwestorzy płacą znacznie więcej za każdego dolara przychodu Revoluta niż w przypadku X T B. Dlaczego? Bo Revolut rośnie szybciej, siedemdziesiąt dwa procent wzrostu przychodów rok do roku wobec szesnastu procent u X T B i ma znacznie większy potencjał globalny. Działa w ponad czterdziestu krajach, podczas gdy X T B koncentruje się głównie na Europie i rynkach wschodzących. Natomiast pytanie, kiedy Revolut wejdzie na giełdę? To pytanie zadają sobie wszyscy analitycy. Spodziewają się oni I P O w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Firma rozważa giełdę Nasdaq w U S A, choć brytyjski rząd aktywnie zabiega o listing w Londynie. Jaki jest problem? Revolut wciąż nie ma pełnej licencji bankowej w Wielkiej Brytanii. Licencję wstępną otrzymał w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale jest ona w fazie mobilizacji ze względu na obawy regulatora dotyczące zarządzania ryzykiem przy tak szybkiej ekspansji globalnej. Ale to nie powstrzymuje Revoluta przed ambitnymi planami. Firma ogłosiła, że chce osiągnąć sto milionów klientów do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku oraz ekspansję na trzydzieści nowych rynków do dwa tysiące trzydziestego. W planach jest inwestycja trzynastu miliardów dolarów w ciągu najbliższych pięciu lat, w tym cztery miliardy w Wielkiej Brytanii, jeden przecinek dwa miliarda we Francji i pięćset milionów w U S A. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Revolut otrzymał licencje bankowe w Meksyku i Kolumbii. Uruchomił działalność w Indiach w październiku, a także planuje ekspansję na Argentynę, R P A i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Warto też dodać, że Revolut przetwarza obecnie ponad miliard transakcji miesięcznie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dział odpowiedzialny za kryptowaluty Akcje i E T F-y zwiększył przychody o trzysta procent do sześciuset czterdziestu siedmiu milionów dolarów. To jeden z najszybciej rosnących segmentów firmy. siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów to dowód, że fintech może konkurować z tradycyjnymi bankami nie tylko produktem, ale i skalą. Revolut w dziewięć lat przekształci się z aplikacji do przesyłania pieniędzy w globalnego giganta finansowego. Z udziałem Nvidia w ostatniej rundzie firma jasno sygnalizuje: przyszłość finansów to A I. Na koniec mam do Was pytanie. Czy Revolut za kilka lat będzie wart więcej niż największe banki świata? Może warto zapytać o to tych czterystu trzydziestu trzech inwestorów, którzy w dwa tysiące szesnastym roku wpłacili po kilkaset funtów na rozwój skromnego startupu. Ich en-, inwestycja zwróciła się osiemset dwadzieścia dwa razy. Z innymi obiecującymi startupami i liderami branży inwestycyjnej możesz spotkać się także podczas InvestCuffs już w marcu przyszłego roku. W opisie tego filmu znajdziesz link do zapisów i biletów. Pamiętajcie o dzwoneczku, zostawcie suba i polećcie nas znajomym. Dzięki temu możemy dla Was tworzyć kolejne, mamy nadzieję, że ciekawe materiały. Cześć!